Cześć, z tej strony Anton, witam was w newsach na kanale AntonLite. Dzisiaj piątek, tak więc wyszły już fact sheety, które omówiliśmy sobie. Cztery fact sheety bardzo interesujące, tematyczne, z mnóstwem dodatkowych informacji, e, bardzo ciekawych informacji. Tych informacji nie znajdziemy na przykład analizując zakładkę z pojazdami, które e, ukażą się w Farming Simulator dwadzieścia dwa i ta zakładka została dzisiaj tutaj zaktualizowana. Nie dowiemy się, ale znowu z analizy tylko i wyłącznie fact sheetów nie dowiemy się, że są dodatkowe jeszcze tutaj marki, które najprawdopodobniej nie pokażą się nigdy na fact sheetach, tak więc analizujemy te dwie rzeczy osobno, ale najpierw musieliśmy się dowiedzieć, co w fact sheetach. Dobra, a co dzisiaj w ogóle tutaj w tej zakładce doszło? Mam takie wrażenie, że może nie aż tak dużo jak tydzień temu, ale równie interesująco. Na pewno sobie obejrzymy Ebi, na pewno wpadniemy do Bokmana, tutaj ciekawa rzecz. Tutaj sobie wy... Birer, Birer, tak, ponieważ y, D L C wchodzą cały czas, a to pamiętajcie D L C alpejskie, tak? Być może, nie wiem, czy w klasie chyba nie, w case'ie tam się nic nie dzieje, tutaj też się nic nie dzieje w Deutz-Fahrze, e, tutaj chyba w ogóle w-, do Fenda oczywiście uderzymy, Furman, zobaczymy, bo tam jest trochę ciekawiej, czy we Figlu jest coś, już nie pamiętam. Hardy, na pewno wejdziemy, do John Deere'a też wejdziemy sprawdzić. Mamy tutaj jeszcze, co my tutaj mamy jeszcze? Kotę Garant, tak więc ba-, bardzo ciekawie tutaj wygląda, za chwilę tutaj wejdziemy również. Do Kuna spojrzymy, Landini, niestety tylko jeden ciągnik, już uprzedzam fakty. Do Lizarda też wejdziemy, sprawdzić Man, Mahindra również, Mahindra też wchodzi, spoko. No i co tutaj jeszcze mam? Provitis, to jest bardzo fajna maszyna, o którą, którą na pewno widzieliście, tylko nikt nie wiedział, jak to się nazywa, ale dobrze, dobrze już wam znana, zapewne. No i co tutaj jeszcze mamy? Valtrę, wreszcie Valtra, tak więc zobaczymy. Dobra, zaczynamy od analizy już tak alfabetycznie i tylko będziemy analizowali rzeczy, które zostały dodane dzisiaj. Dobra, czyli z, lecimy sobie od A E B I, czyli ta kosiarka ręczna, powiedzmy C C sześćdziesiąt sześć. Ona dosta-, dostała tutaj się z racji tego, że była w dodatku alpejskim Farming Simulator dziewiętnaście. W sumie bardzo będzie fajnie tutaj, mm, chyba fajnie będzie można nim porobić, na przykład pielęgnując, e, nie wiem, sady czy coś takiego. Tutaj może ona się przydać, tak więc fajnie, że jest. Dobra, to sobie już odznaczamy. Jeżeli chodzi o to Agrisema, to w Agrisemie jest, y, wydaje mi się, że jest ten głębosz. Tak, chyba jest ten głębosz. Y, Agrisem Disco y, ten, ten, y, ten, y, ten głębosz. sześćdziesiąt pięć koni, czyli niedużo, półtora metra szerokości. Bardzo fajnie, że jest taki mniejszy głębosz. I nie wiem, czy to będzie od razu usuwało te mniejsze kamienie. Jesteśmy po informacjach sprzed dwu-, wczoraj chyba, kiedy mamy właśnie te informacje dotyczące kamieni i tak dalej. Tak więc no, te głębosze teoretycznie powinny wyorywać duże kamienie. Tak więc tutaj wchodzi nowy Agrisem, ale taki malutki głębosz. Następna rzecz to jest firma Bokman. Bokman e, to jest firma, która wchodzi nam z dodatku alpejskiego. W dodatku alpejskim mamy taką przyczepkę e, Bokmana. A tutaj dodatkowo dochodzi przyczepka, która ma taką właśnie ciekawą nazwę. Będzie w kategorii różne, ale z tego co mi się wydaje, tutaj ma agregat taki chłodniczy w tym miejscu. Tak więc, no wydaje mi się, że to będzie przyczepa do przewożenia, nie wiem, najprawdopodobniej jakiś skrzynek czy coś takiego. Może z jakimś autoloadem, tak sobie wyobrażam. Ale to jest taka izoterma, tak mi się wydaje. Czyli taka przyczepka do przewożenia jakichś ciekawych rzeczy. Na razie zgaduję, ale szczerze mówiąc spojrzałem sobie na stronę internetową producenta i właśnie taka przyczepa to jest właśnie izoterma. Natomiast tutaj czekamy na inne przyczepki. Może i będzie fajnie. Powiem wam, że ta przyczepka mi się spodobała i ją używam dosyć często do przewożenia różnych rzeczy, do transportu różnych tam skrzynek i tak dalej. Tak więc ciekaw jestem, jak ta przyczepka się będzie tutaj prezentowała. Bokman wchodzi z alpejskiego dodatku, tak? Następna rzecz, Birer, znany nam bardzo, legenda, ciągnik legenda i tu fajnie, że w dziewiętnastce będzie już w podstawce, bez kitu, z tych wszystkich maszyn, które tutaj są, od razu się naprawdę Micha cieszy, bo to jest kawał fajnych wspomnień związanych z farmingiem, z dawnym farmingiem i z tym ciągnikiem. sto koni, żywych takich koni, prawdziwych koni, dwadzieścia kilometrów na godzinę i wiatr w uszach, komary w zębach i jest fajna zabawa. I te lusterka tutaj na błotnikach. No zarypiście, cieszę się bardzo, że takie starsze ciągniki tutaj wchodzą, nie? Idealnie. Dobra, następna rzecz. No tutaj wchodzimy do Fendta. Będzie z racji tego, że dzisiaj mamy ciągnik, o którym, który jest na fact sheetach. On został dobrze już opowiedziany, omówiony na fact sheetach, nie będę tutaj się powtarzał. W mocy od osiemdziesięciu do stu czternastu, czyli kolejny ciągnik, będę się powtarzał, bo to jest bardzo ważna rzecz. Nie wiem, czy zauważyliście, ale Farming Simulator dziewiętnaście na podstawce nie mamy żadnego ciągnika, który byłby mocniejszy, gdyby miał, który by miał większą moc niż sto koni. Natomiast w dwadzieścia dwa jest ich już dosyć dużo, a być może ich będzie więcej. Mamy co najmniej dwa Zetory, tutaj jednego Fendta, y, Dobra, nie będę zgadywał, ale jest ich już kilka tych ciągników. Dobra, spoko, czyli mamy ten ciągniczek ogrodniczy. E, fajnie wygląda. I teraz jeszcze dodatkowo e, z Fendtów to już chyba nic nie będzie, tak? Tak mi się wydaje, że nie. Z Fendtów to już nic. Nie, dobra, spoko. Zostawimy sobie to. Przechodzimy tutaj do Fuhrmana. Fuhrman, czyli to jest to firma i jak zobaczycie, na factsheetach to wygląda tak, że to są Grape Trailer, czyli kategoria maszyn, znaczy przyczep do przewożenia winogron. Natomiast tu zostało to trochę inaczej wytłumaczone i tutaj widzimy technologia uprawy winogron, czyli pamiętamy tą, te maszyny, na przykład technologia uprawy, nie wiem, tam trzciny cukrowej i tam wszystkie są wrzucane, i kombajny, i maszyny do przewozu tego, tam przyczepy i tak dalej. Tak więc tutaj jest tego typu sprawa. Te przyczepy, nie wiem, czy tutaj nie, nie, nie ma cen podanych. Różnią się wielkością, ponieważ tutaj jest sześć tysięcy litrów, dwanaście tysięcy litrów i tu mamy czternaście i pół tysiąca litrów. Na factsheetach, yy, kiedy przeglądałem sobie, yy, chyba była ta dwunastka, tak mi się wydaje, ona była bardzo droga. To jest droga maszyna, ale jak sobie popatrzymy, yy, no to ona jest wykonana z odpowiedniej stali i tak dalej. Yy, tak więc, no to chyba chodzi o to. Być może tu jest, nie wiem jak to wygląda, trzeba by to sprawdzić, czy tam nie ma jakiegoś systemu wyładunku, jakichś pasów czy czegoś takiego. Z tego ujęcia ciężko mi powiedzieć. Na pewno to są bardzo, to są specjalistyczne sprzęty, no i właśnie do przewożenia winogron. Dobra, czyli, a to jest w ogóle nowa, nowa firma. Mamy Hardi, czekamy, czekaliśmy na Hardi. Myślałem, że tu będzie inny opryskiwacz. E, tak, myślałem, że to będzie taki, no dobra, ten ciągany opryskiwacz, który pamiętamy z dziewiętnastki. Mamy ciągany opryskiwacz, ale jak widzicie technologia uprawy winogron, ponieważ jest to ten e, opryskiwacz sadowniczy, szerokość robocza tego opryskiwacza to cztery metry. A, no tu jest napisane cztery metry, tak więc no to jest właśnie taki e, sadowniczy opryskiwacz, pierwszy sadowniczy opryskiwacz. Zobaczymy, czy będą inne, jakieś innych firm, bo tutaj jeszcze jest kilka opcji otwartych. No i czekamy jeszcze na kolejny Hardi. Najprawdopodobniej będzie ten z dziewiętnastki ciągany, ale taki większy opryskiwacz, czyli jeżeli chodzi o Hardi. John Deere. Co w John Deere mamy? Dlaczego go tutaj mamy? Z racji tego, że mamy ten samochodzik, tak? Czyli on dochodzi tutaj John Deere. E, tak, i to chyba wszystko. Dlatego ja go tutaj zaznaczyłem. E, dobra. Następną rzeczą jest Kotte. I tutaj wchodzą garanty, wchodzą e, Z tymi zbiornikami do gnojówki, które znamy. Tak? Chyba że mi się wydaje, czy nie, już nie, nie pamiętam, czy te są. Te pięćdziesiąt pięć były, natomiast te są bardziej nowoczesne chyba. No już nie pamiętam. Za dużo tych informacji, za dużo tych maszyn, żeby to wszystko ogarnąć. Ja ich tak często nie używałem, tak więc dziewiętnaście inne używałem. Tak więc być może to jest w ogóle nowa, ale nie jestem do końca. Przyczepa to podejrzewam, że jest ta sama, trzydzieści tysięcy litrów. Wszystkie, bardzo dobrze wam znana. Ale spoko, no już tutaj więcej nie będzie. No dobra, spoko, rozumiem. Tutaj jeżeli chodzi o krampę, no to mamy wózek i mamy naczepę, czyli co? No już wszystko chyba w tym temacie, e, jest, e, tutaj zakończone. Mamy ten half pipe, nowa, nowa fajna przyczepka, na pewno chciałbym ją troszeczkę, na pewno będę chciał ją używać. Dobra. E, następna rzecz, no to Landini, jeden ciągnik tylko Landini, szkoda, ale to jest jak gdyby wpisuje się w tą politykę, że czasami są nowe marki, ale tylko i wo-, nowe, nowe, takie naprawdę nowe, nowe, ale tylko z jednym egzemplarzem, z jednym, z jednym ciągnikiem. Podejrzewam, że to chodzi o to, żeby, no nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie będę tego tutaj tematu rozwijał. Malutki Landini, ciągnik, e, w kategorii malutki, też małe, jako małe ciągniki, też jeżeli chodzi o moc siedemdziesiąt koni do stu dwunastu, troszeczkę podobny mocowo jak to było w przypadku Fendta dwieście V. E, no i czterdzieści kilometrów na godzinę, taki mały kart, można by powiedzieć. Będzie szybki, kurczę, powiem wam, że może być popularny, bo to szybko lata, sto dwanaście kilometrów, pewnie tak, tutaj tury i inne rzeczy będzie, to będzie chyba fajna rzecz, podejrzewam. No i też on niedużo aż tak kosztuje, przynajmniej Landini, bo, bo Fendt kosztuje więcej. Już nie pamiętam, ale na zakładce chyba czterdzieści, trzydzieści osiem tysięcy chyba kosztuje. Tutaj niestety tego typu informacji nie mamy, tak więc szkoda. Ale Landini jest, wiedzieliśmy, że będzie Landini, ponieważ on się czasami pojawiał gdzieś tam. Dobra, tutaj jeżeli chodzi o Lizard, no to mamy ciężarówki, mamy dwa pick-upy, spoko, czyli jak gdyby, no ciekaw jestem, bo to jest bardzo ważna rzecz, czy kiedykolwiek, e, Giants pokusi się, aby mieć, nie wiem, jakieś ciężarówki takie, te, o, takie terenowe, takie rolnicze powiedzmy, takie półciężarówki, e, takie pick-upy, ale jakieś licencjonowane, nie tylko Lizardy. Być może, ale to może Farming Simulator dwadzieścia trzy, chociaż nie, no, nie dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery powiedzmy, albo i późniejszy. No ale tutaj można by coś też pomyśleć w tym kierunku, nie? Dobra, następna rzecz, Mahindra. Mahindra, szkoda, powiem wam, że jest tylko, y, ta maszyna, no ale No jest, no jest, wiadomo dlaczego jest tutaj Mahindra, też dziewiętnastki nam przeszła. No i jeżeli chodzi o many, w poprzednim tygodniu mieliśmy tą wersję leśną. Tutaj wchodzi wszystkim wam dobrze znany man, który jest wykorzystywany w Farming Simulator już od jakiegoś czasu, a więc spoko. T G S osiemnaście pięćset cztery na cztery. Nie wiem, ile będzie kosztował. Moc pięćset koni, osiemdziesiąt kilometrów na godzinę, kategoria ciężarówki. Czy będą jeszcze jakieś inne ciężarówki? Hmm, fajnie by było. Dobra, następna rzecz i tutaj New Holland troszeczkę dzisiaj przyrządził w tym kontekście, że ch-, za chwilę zresztą chciałbym tutaj troszeczkę więcej, nie tylko i wyłącznie o kon-, o, o New Hollandzie porozmawiać, ale troszeczkę też w innym kontekście. Technologia uprawy wigro-, winogron, yy, kombajn, który już znamy, wiemy dobrze, to na samym trailerze, na, na tym C G I był już pokazany i tak dalej, tak więc yy, dobra, nie będziemy tutaj dużo mówić o tym kombajnie, bo wszyscy go świetnie znacie, tak? Natomiast o tym ciągniku, no tutaj jest fajna sprawa. New Holland T K cztery cztery osiemdziesiąt Metan Power. Mały ciągnik. Mały ciągnik. W detalach niestety nie ma takich bardzo fajnych informacji dotyczących tych ciąg-, tego ciągnika. E, prędkość maksymalna dwanaście kilometrów na godzinę, moc siedemdziesiąt pięć koni. Malutki, powolny, zobaczymy, do czego będzie się nadawał. Będzie podstawą do może D T jakiegoś przerobienia, wiecie, różne takie rzeczy. Yy, D T, D T, <laughs> dobra, spoko, ale wiecie, o co chodzi. Tak więc, co jest bardzo ciekawego w tej maszynie? W tej maszynie jest to ciekawe, że on zosta-, jest nas-, zasilany metanem, ale to wiemy z fact sheetu. Dlatego na przykład, jeżeli sobie patrzymy na jakieś maszyny, które są tutaj już wyszły od jakiegoś czasu, na przykład, yy, no być może jakieś wózki widłowe, czy coś takiego, to być może one też będą za-, zasilane metanem. Tutaj niestety nie mamy takich informacji, czym one są zasilane, tak? Yy, tylko jest po prostu model, moc, prędkość, jak się nazywa, jaka tego, jaka kategoria. Natomiast dodatkowych rzeczy niestety nie wiemy, ale to dowiedzieliśmy się z fact sheetu, że ten mały gąsienicowy pojazd jest nasi-, zasilany metanem, metanem, który będzie wytwarzany w B G A Farming Simulator dwadzieścia dwa. Dobra, czyli mamy tego New Hollanda. No i tutaj mamy Provitis, taka maszyna, takiej firmy. Tą maszynę wam, no, bardzo dobrze już znacie, bo ona bardzo często się przewijała na różnych filmach, na różnych screenach. Jest to maszyna do uprawy winogron. Ona, Ta maszyna jest to model M P jeden dwa dwa O C E A. O C E A. Dobra, nieważne. W każdym razie bardzo ważną funkcję spełnia, a mianowicie ona usuwa liście z winogron i według, z tego co dobrze pamiętam, jeżeli us-, usuniemy po, po zbiorze winogron, usuniemy te liście, to wówczas winogrona będą uprawą wieloletnią, czyli w następnym roku one z powrotu, z powrotem będą owocowały. Tak więc ta maszyna jest niesamowicie istotna w tym kontekście i będzie na pewno, jeżeli ktoś będzie chciał zabawić się właśnie winogronami, ona będzie w modpacku obowiązkowo, tak? Obowiązkowo. Czy będzie jeszcze inna maszyna, która będzie spełniała tą samą funkcję? Ciężko mi na ten temat powiedzieć w tym momencie, ale na pewno tego typu modyfikacje będą. Dobra, czyli Provitis, tak się nazywa ta maszyna. No i mamy Thunder Creek Equipment, przyczepa taka serwisowa, którą znamy. No, ona już jest troszeczkę już w farmingu, tak więc w sumie dlaczego żeby nie miała być Farming Simulator dwadzieścia dwa? No w sumie dlaczegoż nie mogła być jakaś inna? No zobaczymy. No na razie jest taka i tyle. Dobra, spoko. Lecimy dalej. Jeżeli chodzi o T M C Cancela, e, o co tu chodzi z tym, z tym, z tym sprzętem? Jak widzicie, to jest, to jest producent, który idealnie się wpisuje w tą nową funkcję, która została, zostanie dodana do Farming Simulator dwadzieścia dwa, o której się zrobiło głośno już w tym tygodniu, z, wyż-, z wyjaśnieniem, jak to będzie mulczowanie wyglądało. Tak więc jak zobaczycie, tutaj wszystkie te maszyny służą do mulczowania. No i dzisiaj dochodzi jeszcze ta maszyna. Yy, tak, T M C Cancela T P N sto czterdzieści, z tego co mi się wydaje. Urządzenie do mulczowania. Szerokość robocza. O, siedemdziesiąt koni, jeden cztery, sto trzydzieści. No to te mulczowanie, to powiem wam, to jest fajny proces, fajny zabieg, ale będzie wymagał, żeby zaoszczędzić na nawożeniu w różnych tam przypadkach, to będzie wymagał jednak dosyć dużego, yy, dosyć dużej robo-, dos-, dosyć dużo trzeba będzie popracować nad tym. To nie będzie takie łatwe jak, yy, nawiezienie, yy, yy, nie wiem, nawozem, maszynami, które mają tam szerokość roboczą nie wiadomo jaką. E, to będzie bardziej dla hardkorowców, podejrzewam. E, na samym początku każdy będzie chciał to spróbować, owszem, ale nie mam takiej, no bo to dwieście koni, zobaczcie, żeby nawieść na, znaczy nawieść, żeby zmulczować sześć metrów, y, no to troszeczkę jest mocy. To i duży ciągnik, no i no w sumie coś, może to nie jest aż tak źle, bo No rzeczywiście tutaj dwieście koni, a sześć metrów to, to można to ogarnąć. W każdym bądź razie T M C Cancela dochodzi nowa mulczarka. Tych sprzętów to jest naprawdę mocno podkreślane. Mulczowa-, tych sprzętów do mulczowania jest dużo. Wały, czekamy na wały. Na tych wałów nie ma aż tak dużo teraz. No i wchodzi Valtra. Valtra seria G, G seri-, G Series. E, dobra, spoko. Ja czekam na Valtra, ale starą. Nie wiem, czy to będzie Valtra Valmet, osobno będzie Valmet, ale mi się wydaje, że gdzieś widziałem na jakimś screenie, gdzieś w oddali Valmeta. Autentycznie czekam na tego Valmeta. Dlaczegożby nie? Mamy starsze ciągniki z różnych y, wie, dużych mas-, y, marek. Dlaczegożby Valmet nie miał być? Czekam osobiście na Valmeta. Jest pierwsza Valtra. No tych Valtr będzie chyba kilka, tak mam, mam taką nadzieję. Ta Valtra od stu dziesięciu do stu czterdziestu pięciu koni wydaje mi się być dobrym wyborem na samym początku, jako taki ciągnik podstawowy od mniejszego gospodarstwa do takiego średniego. On może być dosyć popularny. Ja lubię właśnie kom-, ciągniki w takim przedziale od stu do stu pięćdziesięciu koni. Tego, ten ciągnik, zdradzę wam, on jest szykowany na serię u mnie na Hofbergman, tak więc swego czasu się pojawi na Hofbergman. Już naprawdę w kolejce stoi bardzo długo, ale chciałbym go mieć. Dobra, i na sam koniec jeszcze Zunhammera i tutaj powiem wam, jak ja zobaczyłem te przyczepki, jak one fajnie wyglądają, mówię, one są naprawdę przekozak. Taki przyczepek nie mieliśmy i one są naprawdę przekozak. Dwie małe, przy-, znaczy, może nie aż takie małe, no bo ta U L T osiemnaście to szesnaście, nie, piętnaście tysięcy, a ta bierze, mimo tego, że jest U L T dwadzieścia cztery, ale dwadzieścia jeden tysięcy litrów bierze, nie? No i to są zbiorniki na gnojówkę, tak? Będziemy przewozili sobie gnojówkę. I powiem wam, że one mi się bardzo, no, znaczy, zobaczymy, jakby były jakieś ujęcia, jakieś bardziej dokładne screeny, ale nie, no wydaje mi się, że one są naprawdę, że będą przekozak, yy, fajnie będą wyglądały. Mam takie wrażenie. Tak więc, no jestem bardzo zadowolony, że do tego Zunhammera dużo dorzucono te, te przyczepy. No nic więcej nie mam Zunhammer, ale podejrzewam, że będą D L C, w którym tych maszyn będzie trochę więcej, bezpłatne D L C być może, będą modyfikacje do yy, dwadzieścia dwa na pewno, bo będą wyciągane z dziewiętnastki tamtych rzeczy jest troszeczkę więcej, tak więc spoko, nie martwiłbym się te, tym, że tutaj tego Zunhammera nie będzie. Może na samym początku, ale później będzie jego zatrzęsienie, ale te przyczepki robią różnicę. Dobra, to tyle po analizie, e, tych rzeczy, które dzisiaj doszły. To są tylko i wyłącznie rzeczy, które dzisiaj doszły. W wielu, e, rzeczach jeszcze możemy spodziewać się ciekawych rzeczy. W wielu markach możemy się jeszcze spodziewać kilku ciekawych rzeczy. Co dla mnie naj-, najistotniejsze z tych wszystkich, e, nie ma chyba nic tutaj, nie doszło, dobra. Ale co dzisiaj najciekawsze byłoby z mojego, mojej perspek-, perspektywy, ten Bokman, ta przyczepka, y, ten, ta terma, dosyć ciekawy. Birer, no bo historia. E, a czy tym w Bredalu coś nie doszło? Bo tam czekamy. Nie, w Bredalu jeszcze nie, nie doszło. E, no i cóż tam jeszcze? Tutaj garanty wchodzą, no, ale to spoko. Landini oczywiście, a w Kunie, jeżeli Kuna nie, nie pokazałem, to przy analizie. Nie, w Kunie nic dzisiaj nie doszło. Nic nie doszło w Kunie. Lemken również czekamy jeszcze. E, tutaj też czekamy. McCormick również. Manitou. Nie zdziwiłbym się, gdyby na przykład ten Manitou mógł być na, zasilany na przykład gazem. Albo była jakaś opcja zasilana gazem. Tak jak mówię, tutaj na tych, na tych, e, fa-, e, z-, na tych stronach, e, nie ma, tutaj w tych informacjach nie ma po-, podanego paliwa, tak więc jest po prostu model jakiś, ale no liczę, że no jeżeli jest coś taka, jest taka możliwość, żeby zasilać ciągniki, maszyny metanem, tak, tym, y, biogazem, to dlaczegoż by nie można tego zastosować w szerszej, y, ilości maszyn? Być może taką będzie maszyna, poczekajcie, yy, muszę ją znaleźć, kurczę, chyba nie znajdę. Z jakiejś k-, z, ona jest taka tej włoskiej firmy, Faresin, o. Być może tutaj coś dojdzie, napędzany gazem, bo to jest elektryczny, my to o tym wiemy, że jest elektryczny, bo z nazwy, ale też on był się ukazał na factsheetie. Być może tutaj coś będzie biometanem, czy tam metanem zasilane, no nie wiem. Tak więc, yy, jak gdyby maszyn trochę mniej, duże takie powroty historycznych pojazdów, dużo, y, przejść z dziewiętnastki, ale są nowe rzeczy, y, takie jak chociażby nowy opryskiwacz firmy Hardi, y, na, napędzanie metanem. Jest zawsze kilka ciekawych rzeczy i, e, oprócz tego, że dochodzą maszyny, to jednak ja bym bardziej cenił te nowe rozwiązania, które są dodawane z tymi maszynami, czyli możliwość zasilania, e, biogazem, ta maszyna, e, na przykład te wykorzystywanie tych term, być może tam będzie jakiś autoload czy coś takiego, e, opryskiwacz sadowniczy, szerokość robocza cztery metry, ale to przecież nie chodzi o szerokość roboczą. E, co tutaj jeszcze pamiętam? Ten ciągnik małogąsienicowy, on może być przydatny dla moderów. Jest tutaj kilka rzeczy, które w kontekście modów, one na pewno dzisiaj, e, atrakcyjniej wyglądają. Dobra, w tym opisie, w tym, e, w tej analizie to wszystko. Czekamy na następny piątek i mam nadzieję, że w następny piątek równie ciekawe maszyny się pojawią i będziemy mogli je skomentować. Pozdrawiam, Anton.